Popatrzcie się, widzicie tą sowę? To jest sóweczka. Najmniejsza nasza sowa. I patrzcie się, złapała, ma jakąś zdobycz trzyma, widzicie to? Patrzcie się, najmniejsza sowa w Europie występująca i chyba jedna z najmniejszych sów występująca na całym świecie. Widzicie to? Wspaniała. O, i teraz poleciała se tam troszeczkę dalej. Dalej. O, tam. Widzicie ją? Wspaniałe. Przepiękna. O, widzicie? I ona właśnie łowi ptaki. Jak widzicie, miała zdobycz ptak. I widzicie, i tutaj właśnie to spotkałem. Byłem na ścieżce takiej w górach, widzicie? Niedaleko Białego Krzyża. Super! O, i teraz może trochę podejdziemy.
Nie, nie, nie.
Albo dobra, nie. Ona coś tam je. Super! Popatrzcie się, już sóweczka poleciała se swoją drogą, a patrzcie się po tym ptaku, to już tylko zostały pióra. A ciekawe było to, że ten ptak był właściwie nawet większy niż ta sóweczka. Czyli to było coś ciekawego. Dobra, a ja teraz muszę ruszyć dalej drogę. Trzymajcie.